Hej, nazywam się Aneta Banik i jestem instruktorką Calypso Mielec i zapraszam Cię na domowy trening z masą własnego ciała pośladków. No to co, zaczynamy. Rozgrzewka, marsz! Proste plecy, brzuch napięty. Oddychamy, nie wstrzymujemy oddechu. Super. Cztery, trzy, dwa i step touch. Długi krok, ręce przód, tył. Miękkie kolana, lekko zgięte cały czas. Cztery, trzy, dwa i step out. Wychodzimy na palec, spinamy pośladek, ręce przód, tył, ściągamy łopatki. Super. Cztery, trzy, dwa. Dodaj rękę. Przód. Wydech. Hop. Cztery, trzy, dwa. I po skosie. Hop. Wyciągnij mocno. Super. Cztery, trzy, dwa. Pięta do pośladka. Hop. Cztery, trzy, dwa. Prawa marsz. Dodaj ręce do boku. Długa szyja, brzuch napięty. Podnosimy kolano. Cztery, trzy, dwa. Hop. Wydech, wydech. Proste plecy, przyciągaj kolano do brzucha. Cztery, trzy, dwa. Dodaj wykop. Hop. Dobrze. Cztery, trzy, dwa. Szeroko marsz. Nisko usiądź. Schowaj pośladki. Brzuch napięty. Dobrze. Cztery, trzy. Zatrzymaj i pięty w górę. Raz. Oddychaj. Super. Cztery, trzy, dwa. Dwie pięty naraz. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Wydech, wdech, wydech, wdech. Cztery, trzy, Dwa, step out. Hop. Super. Trzy, dwa, jeden, zatrzymaj. Skłon w górę. Hop, lekko zgięte nogi w kolanach. Wdech, wydech. Zatrzymaj na szerokim, palce na zewnątrz, przenieś ciężar ciała. Dobrze. Kolano na zewnątrz. Cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj. Powoli wychodzimy do góry. Weź łyczek wody. Przechodzimy do części głównej. Świetnie. No to co? Zaczynamy. Stopy na szerokość bioderek. Zaczniemy sobie od przysiadu. Napinamy brzuch, napinamy pośladki, proste plecy. W dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę. Przytrzymujemy chwilę w dole i lecimy górę. Raz, dwa, trzy. Pokażę Wam bokiem. Kolana pilnujemy. Mocno w tył i napnij pośladek. W tył, napnij, w tył, napnij. Hop. I wracam. Super. Świetnie. Pamiętaj, proste plecy, ściągaj łopatki. Hop. Cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj. Przytrzymujemy. Cztery, trzy, dwa i mały puls. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy i bok. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. Spina. Hop, hop, hop. Góra. Hop, hop, hop. Góra. Hop, hop, hop. Góra. Hop, hop, hop. Ostatni. I zatrzymaj. Super. Palce na zewnątrz, przysiad sumo, biodra mocno w tył, kolana na zewnątrz. Ręce wzdłuż tułowia, ściągnij łopatki i lecimy. Dół, góra, dół, góra, Wydech. W bok, popatrz. W tył, spinamy pośladki. W tył, spinamy. Hop. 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 Przytrzymaj w dole, palce na zewnątrz. Proste plecy. Trzymaj. Oddychaj. I puls. Raz, dwa, trzy. Góra. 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 Super. Trzymaj, trzymaj, jeszcze kawałek. Ostatnie cztery. Hop, hop, hop. Góra. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. I ostatni. I luz. Świetnie. Przechodzimy do klęku podpartego. Ok. Łokcie pod barkami. Brzuch spinamy, żeby nam nie latał. Napinamy kolana pod bioderkami. Podpieramy się na lewej ręce. Odwodzimy nogę w bok. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dziesięć pulsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przechodzimy i w tył. Raz. Napnij pośladek. Dwa. Spinaj brzuch. Trzy. Cztery. Pięć. Nie chowaj głowy w dół. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć pulsów. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie, zmieniamy sobie stronę. Hop. Napnij brzuch, ściągnij łopatki, proste plecy i góra. Hop. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem z wydechem do góry, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, dziesięć do góry, hop. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, luz. Zmieniamy i tył. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i dziesięć góra, hop. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i luz. Połączymy sobie dwa ruchy. Odwodzenie w bok i jedziemy do tyłu. Brzuch napięty. Uwaga. trzy, dwa, jeden i góra. dziesięć i tył. Super. dziewięć. Mocno spinaj pośladek. osiem. Super. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Pięknie, druga strona. Wracamy do pozycji startowej. Brzuch spinamy. I góra. Raz. Dwa. Trzy. Mocno ściskaj. Cztery. Wydech, wdech, wydech, wdech. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. I rozluźniamy. Ok. Wracamy do pierwszej pozycji. Trzy pulsy u góry i trzy pulsy u góry w tył. Brzuszek spinamy. Osiem powtórzeń. Trzy, dwa, jeden i góra. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, osiem. Góra, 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 dół. Góra, góra, góra i siedem. Góra, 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 dół. Góra, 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 sześć. Hop, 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 hop.
Pięć. Ostatnie cztery powtórzenia, dasz radę. I trzy powtórzenia. Pamiętaj, mocno pracuj brzuchem. I hop. I dwa. Trzymaj, trzymaj. Ostatni. Góra, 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 dół. Góra, góra, góra. Świetnie. No to teraz druga strona. Brzuszek spinamy. I góra. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy i osiem. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, siedem. Góra, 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 dół, góra, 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 sześć. Pięć. Pamiętaj, u góry wysoko, pulsujemy. Cztery. Trzy i dwa razy. Hop. Ostatnie powtórzenie. Jeszcze raz. Świetnie. Wyciągnij. Rozciągnij pośladeczki. Ok. Przechodzimy sobie do leżenia bokiem. Hop. Kąt prosty. osiem powtórzeń, osiem pulsów i zmienimy sobie stronę. Nóżka idzie góra, dół, brzuch spięty i góra. osiem. Pamiętaj, żeby nie uciekać pośladkiem. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i osiem u góry. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i w dół. I jeszcze raz. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i osiem góra. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i dół. Świetnie. Zmieniamy sobie stronę.
Idzie Ci doskonale. Już niedużo do końca, będzie jeszcze rozciąganko. Mam nadzieję, że Twoje pośladki płoną, bo moje płoną równo i dokładnie. No to co, ostatnia seria, mocny poślad i lecimy góra. Osiem, siedem, sześć, pięć, super, cztery, trzy, dwa, gotowi na puls? Hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeszcze osiem całe. Hop. Osiem, super, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i góra, hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i luz. Super, przechodzimy na ostatnie dwa ćwiczenia. Kładziemy się na plecach. Kostki pod kolanami. Ręce ściągamy. Łopatki, ręce wzdłuż tułowia. Spinamy pośladki, osiem w górę, osiem pulsów. Napnij brzuch, trzy, dwa, jeden. Góra. Osiem, siedem, sześć, pięć, ściskaj u góry, cztery, trzy, dwa, przytrzymaj u góry, gotowi na puls, trzy, dwa, jeden i hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i trzy ósemeczki, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeszcze dwie, oddychaj. Super. Trzy, dwa, jeden i zatrzymujemy. Przyciągamy nogi do klatki piersiowej. Przekręć się na bok. Zrób łyczek wody i przechodzimy do rozciągania. No to co, gotowi na rozciąganko? Zaczynamy od leżenia na plecach. Przyciągamy prawą nogę do klatki piersiowej, ściągamy łopatki i przytrzymujemy. Oddychaj. Możesz sobie zamknąć oczy.
Super. Teraz wyprostuj nogę w kolanku, stopa flex i przytrzymuj. Delikatnie do siebie dociągaj, ale nie przytrzymuj rękami na razie. Zostaw ręce na brzuchu. I jeśli dasz radę, nie zginając nogi w kolanku, przyciągnij delikatnie do siebie. Stopa flex. I zginamy. Zamieniamy sobie strony. Przyciągasz, ściągasz łopatki i przytrzymujemy. Oddychamy. Jeszcze chwila. Zamknij sobie oczy, złap oddech. Ostatnie sekundki. I wyprostuj nogę, przytrzymaj. Oddychaj cały czas. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze chwila. Ok, zginamy, przechodzimy przez bok. Przechodzimy sobie do klęku. Prawa noga z przodu, lewa z tyłu, ręce po bokach i przytrzymujemy piętę. Ciągniemy w tył, kolano do przodu, z przodu mamy mieć kąt prosty. Zatrzymujesz. Oddychaj. I odłóż kolano. Wyjdź do góry, ściśnij pośladki, napnij brzuszek i przytrzymujemy. Super. I druga strona. Noga do przodu, ręce, pięta w tył i trzymamy. Odkładamy. Spinamy brzuch, pośladek, trzymujemy u góry.
Super. Teraz przechodzimy sobie do siadu. Prawa noga zgięta, lewa. Wyciągamy i delikatnie schodzimy do boku. Kolano ciągnie nas do podłogi. Możesz podeprzeć się tutaj albo o swoją nogę. Ok. I druga strona. Zamieniamy. Wyciągamy. Dziękuję bardzo. Byliście świetni i do zobaczenia następnym razem.